Witam Was serdecznie wszystkich. Dzisiaj tak troszkę inaczej, bo przejechaliśmy tutaj nad Olzę, a specjalnie tu przyjechałem nad Olzę, bo to jest bardzo ważne. Po prostu znam tą wodę i wiem, ile można wyciągnąć ryb, na przykład na zawodach, na jakim stanowisku, mniej więcej w trzy godziny. O co chodzi? Już Wam mówię. Producent zanęt wędkarski Fikado Fish przysłał mi, znaczy nam, małemu rekinowi, bazę zanęty. Celem jego jest taki, żebyśmy my dopracowali tą bazę tak, żeby wyszła z tego dobra zanęta. Dobra na tyle, żeby była troszkę lepsza niż taka zwykła zanęta, czyli tak zwana zawodnicza. Dzisiaj tej zanęty jeszcze nie będziemy mieli, tej zawodniczej tak zwanej, bo najpierw spróbuję sprawdzić, jak pracuje sama baza. Ta baza, to tam nie wnikam w to, co tam daje producent tych zanęt, bo nie mam pojęcia, ale ustaliliśmy, że przysłał nam bez żadnego zapachu i bez żadnych dodatków tam takich wzbogacających zanętę. Czyli podejrzewam, że to są po prostu zmielone jakieś ziarna zbóż, konopi czy jedzenia do kanarków. Nie mam pojęcia, co tam miesza. W każdym bądź razie wszystko jest podobno naturalne i z ziaren robione. Czyli tą bazę na razie tak zostawimy. Wstępnie dodałem tylko kukurydzy, zapachów, czyli aromatów, głównie wanilii, troszeczkę truskawki z topeksa i dodamy jeszcze pinki. Jeżeli się nie będzie za bardzo chciała kleić, to oczywiście klej do zanęty. Teraz to troszkę wymieszamy i czekamy na wyniki. Sprawdzimy, czy jakaś rybka podejdzie. Zanęta już jest gotowa. Jak widzicie, się klei dobrze. Nawet się trzyma. Dość grubo ziarnista, idzie powiedzieć. Taka gruba konsystencja jest. Do tego dodamy pinki i zaczynamy łowienie. Cofnij się, kiluś. Troszkę co zostawimy na haczyk.
Killer.
I jest dobrze.
Patrz, on to je.
Widzę właśnie, że je. To ma smakować rybą, a nie psom. Pierwszą kulkę rzucimy tak na próbę. Zobaczymy, co się dzieje w wodzie.
Killer!
Cofnij się, killer. Kulka dość twarda się zrobiła z pinką.
I na same dno. Idę po wędki, rozwijamy się, a tak powiem na marginesie, bo to nie jest taki test sam sobie. Magda ma zanętę typową, taką przygotowaną na te łowisko. I to takiego bardzo znanego producenta. Nie będziemy teraz robić, cofnij się, killer z tej zanęty, reklamy. Smakuje mu. Nie rybom, tylko mu. Nie będziemy robić reklamy. I to są też takie między nami małe zawody. Ja inwestuję w nowość, czyli w nową zanętę, a Magda w sprawdzoną. Teraz żeście tego nie widzieli. Killer podeszedł do tamtej zanęty i uciekł i zaś wrócił do mojej. Czyli jak na psy byście chcieli łapać, uwierzcie mi, jak psy będziecie chcieli łapać, zanęta nie Dominika, bo to jest zanęta Fikado Fish, to nie jest moja zanęta.
To Dominika zanęta.
Ja nie będę producentem zanęt, po prostu, bo mnie na taką produkcję nie stać. Zanęta Magdy idzie pierwsza. Magda se trochę oszczędziła pinki, ale też dodała. Celność, no proszę, proszę, trzydzieści metrów od spławika, ale jest. Jak widzicie, pięć kuleczek przygotowanych i nęcenie główne teraz jest. Aha, jeszcze jedna. <laughs> Przynęty, szybko powiem, na bacie. Będziemy się starać używać białej pinki lub gnojeczki. Na wędce, odległościówce, tam założę... Magda, czemu ci tak ci ręce trzęsie? <laughs> Tam założę kukurydzę, może jakiś karpik podejdzie. Sprawdzimy. Karpik, bo jest jesień. Ostatnio były zarybienia, troszkę już minęło od zarybienia, ale były. Może się jeszcze uda jakiegoś ściągnąć. A to był główny cel, robiąc tą akurat zanętę, bo zapachy dałem stricte pod karpia. Strasznie się denerwuje ta kobieta, co trzyma tą kamerę. Bo nie może łowić, bo nie może łowić. Taką mam kamerzystkę. Nie dość, że dostaje miliony, miliardy dostaje za to, że w ogóle jest moją pracownicą. <laughs> To jeszcze ma focha. A wiecie, jak kobieta ma focha? To z tej miski. Podsumowując na razie pierwsze dziesięć minut łowienia, to przydarzyły się dwie wzdręgi. Oczywiście wzdręgi idą do wszystkich zanęt, więc nie ma co tam przechwalać lub zakłamywać. Dwie wzdręgi, parę takich delikatnych dziubięć na kukurydzę i to wszystko. Jeszcze tu przy brzegu rzucę jedną kulkę, zaraz tutaj, żeby widzieć mniej więcej grubość i skład samej naszej bazy. Ale na początek tylko powiem tyle, że jako obciążenie zanęty, jako baza może się sprawdzić, ale to dopiero się okaże, okaże w późniejszych testach. Łowimy dalej.
Teraz poobserwujemy, jak ta zanęta pracuje. Co to? Ta zanęta wciąga nam okonie, to już drugi. No, tu widzimy, że zanęta już się nam cała rozpuściła w wodzie. Zrobił się taki kopiec, kreta tak zwany. I jak widzicie, zanęta jest bardzo jasna. Jak wspomniałem wcześniej, celowo nie dodawałem żadnych składników, by zmieniać skład tej bazy. Chcieliśmy sprawdzić, jak sama baza pracuje. Jeżeli chodzi o kolory zanęt, to jest całkiem inny temat, ale tak na szybko powiem. Starajmy się robić, jak już robimy dla siebie zanętę, zanętę koloru, powiedzmy, podłoża, gdzie łowimy. Jeżeli chcemy uzyskać brania większych ryb i wyeliminować brania małych, to wtedy właśnie się stosuje jaśniejsze zanęty, bo po prostu małe ryby w jasną zanętę boją się wpływać, bo są bardziej widoczne dla drapieżnika. A jeżeli chcemy łowić mniejsze ryby, czyli jedziemy na zawody albo jakąś rywalizację między kolegami, robimy zanętę w kolorze dna lub nawet ciemniejszą. Tak na szybko. Jasne zanęty na duże ryby, ciemne zanęty na małe ryby. Pojawiły się pierwsze płocie, jak widzicie. Płocie olbrzymy. Taka właśnie. Madzia, popatrz. Bo to jest ostatnia ryba, którą dzisiaj widzisz. I kolejna płoć. Taka ładna, ładna. No, też cię kocham, też. No i pojawiły się leszczyki. Mam nadzieję, że to nie jest ostatni. Ale z biegiem czasu efekty są coraz lepsze. Czyli ryba potrzebowała troszeczkę czasu, żeby podejść do nas. Aż jestem zdziwiony. Uklejka też podeszła. Już druga, bo tu mam drugą obok, muszę ją wypuścić. Podsumowując, dzisiejsze wędkowanie i test naszej bazy. Szału nie było, ale też się nie spodziewaliśmy, że szał będzie. Po prostu była próba i sprawdzenie, jak ta baza pracuje i działa.
Następny test z tą samą bazą, ale już wzbogaconą w różnego rodzaju dodatki, zobaczycie na naszej stronie, bo przygotujemy dla Was materiał i filmowy, i relacje z nadwody. Jeżeli chodzi o zanęty, to w przyszłym roku na naszej stronie internetowej mały rekin kropka p l będziemy testować wszystkie dostępne zanęty na rynku i opiszemy każdą z nich. Brania, działanie, praca i w ogóle jak się ta zanęta spisuje nad wodą. Więc zapraszam do częstych odwiedzin naszej strony. Zapraszam do oglądania następnych testów wzbogacania tej zanęty. Może być tak, że w tym roku już nie zdążę zrobić wszystkich testów, bo jest po prostu już późno. piętnasty październik, za chwilę się zaczyna sezon zimowy. Ryby odchodzą do, na zimowiska i możemy już tych testów nie zrobić. Na pewno tą wzbogaconą zanętę sprawdzimy też na Wiśle w Goczałkowicach zimą i na kanałach goczałkowickich na płocie. Czekajcie na relacje, wszystkiego się dowiecie z naszej strony. Aha, podsumowując ten film, podsumowując tę tą zanętę dzisiaj, to było kilkanaście płoci, z sześć siedem wzdręg, z osiem okoni, dwie uklejki, dwa leszczyki. To było na tyle, jeżeli chodzi o ryby. Z grubszej ryby, takiej jak karp, nie pojawiło się nic. My jeszcze siedzimy zaledwie piętnaście minut i zwijamy badyle i spadamy do domu. Do zobaczenia następnego razu.